Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Gość Radia 7.
Dzień dobry Państwu, Adam Ejnik, witam w audycji Gość Radia 7. Dziś goszczę dyrektora Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej Andrzeja Szalkowskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana i witam państwa.
Na stronie facebookowej muzeum zauważyłem bardzo ciekawą informację. Nowa era naszego Rypińskiego Muzeum. Bardzo intrygujące. Cóż to za nowa era?
Dokładnie, dla nas to jest nowa era. Muzeum w zeszłym roku obchodziło 40-lecie istnienia. Obecnie zajmujemy równo połowę budynku znanego w mieście pod nazwą Dom Kaźni, chociaż wszyscy dzisiaj mieszkańcy widzą ten 17-metrowej długości napis Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej w Rypinie, to jednak w podświadomości wciąż noszą w pamięci nazwę Dom Kaźni. Dzisiaj zajmujemy połowę i zeszły rok pokazał nam, jak bardzo lockdown nie służy rozwojowi działalności kulturalnej. Nasz obiekt został na rok zamknięty. Próbowaliśmy do Państwa dotrzeć na szereg sposobów i myślę, że z sukcesami. Były to felietony pisane przez nas, były to odcinki naszej muzealnej telewizji, ale brakowało nam jakiejś formy aktywności, która mogłaby się zadziać na zewnątrz, jakiejś formy aktywności plenerowej. Tego naszemu Rypińskiemu Muzeum brakuje. I spełniając swoje marzenia, ale i nie tylko, bo nie mogę zapomnieć tutaj o pomysłach swoich wielkich poprzedników tutaj działających na niwie kultury, jak państwo Bednarscy, którzy już w latach 70. snuli pewne plany zorganizowania w Rypinie skansenu. Oczywiście ziemia dobrzyńska ma swój akcent architektury ludowej, drewnianej w postaci przedstawionych chat w ramach skansenu w Kłóbce. To jest skansen będący częścią Muzeum Ziemi Kujawskiej Dobrzyńskiej we Włocławku. Obecnie są to Kujawy, dość daleko od ziemi dobrzyńskiej, od jej serca, więc ludzie mieszkający tutaj poszukują właśnie reliktów tej swojej architektury. Nie zawsze trafiają tam do naszych przyjaciół we Włocławku. Stąd też my zapragnęliśmy mieć swoją namiastkę takiej właśnie formy skansenu. Udało się nam z tego względu, że mamy ludzi nam sprzyjających, obserwujących nasze działania, widzących, że tak powiem, nasze potrzeby. Muzeum potrzebowało takiej przestrzeni. Na nasze prośby odpowiedział po pierwsze burmistrz Paweł Grzybowski, który już od dłuższego czasu myślał z nami, jak tutaj stworzyć formę plenerową naszej aktywności kulturalnej. I do tego nałożyła się tu cudowna sprawa, mianowicie otrzymaliśmy niezwykły dar. Tym darem jest młyn. Dawny młyn wodny, młyn, który swoimi początkami sięga drugiej połowy XIX wieku, młyn, który w latach międzywojnia był rozbudowywany, był powiększany. Niestety po drugiej wojnie światowej został zelektryfikowany, ujęto mu te wszystkie urządzenia o napędzie wodnym. A czemu tak się działo? A to temu, że po prostu zwyczajnie Władze państwowe wówczas nakładały taki obowiązek elektryfikowania właśnie urządzeń młynarskich celem posiadania wiedzy, ile taki młynarz tak naprawdę tej mąki zemle, ile na tym zarobi i jak tutaj tego burżuja tam jeszcze bardziej ukrzywdzić, nie? No, drodzy Państwo, my mamy to szczęście, że otrzymany przez nas młyn właściwie nie zmienił swojej postaci przez ostatnich 50-60 lat. Gdyby Państwo tam weszli do środka, to by poczuli się, odnieśli takie wrażenie, jakby to stąd 10 minut wcześniej wyszedł młynarz. Zgasił światło, odłożył swój zeszyt i wyszedł. Gdzie ów młyn się znajduje i od kogo myśmy go otrzymali? Ów młyn znajduje się dzisiaj na terenie wsi, o takiej wioski o nazwie Nowy Młyn. Leży ona u źródeł rzeki Rypienicy. Jest to najwyżej w górę rzeki położony młyn wodny, jaki się w ogóle zachował i jaki w ogóle był. Młyn był przytulony do lasu, rzadko kto tam zaglądał i świetnie się dzięki temu zachował. W sąsiedztwie na szczęście mieszkają mądrzy ludzie, którzy pilnowali bezpieczeństwa tego młyna. Ostatni dzierżawca młyna, pan Jan Witkowski, także dołożył starań, żeby o ten młyn zadbać, a najwięcej wysiłku nad ocaleniem całego młyna poniosła rodzina. Rodzina, czyli ostatni właściciele, państwo Magdalena i Piotr Dondorowicze, mieszkający dzisiaj w Toruniu, a także ich przodkowie, rodzice, dziadkowie, którzy przez kolejne pokolenia dbali o ten młyn, wnosząc tam nowe urządzenia, starając się o to, żeby go zabezpieczyć przed deszczem, przed jakimiś uszkodzeniami. Młyn jest świetny.
Panie dyrektorze, ja nie mogę pozwolić, żeby pan sobie sam zadawał pytania, dlatego ja teraz zadam pytanie. Widziałem, że to nie tylko inicjatywa muzeum. Wspominał pan o burmistrzu, że on też się przychylał do tej inicjatywy. Wspominał pan o tej rodzinie, która tym młynem się opiekowała i przekazała go muzeum, ale oprócz tego jest też muzeum i pewne rypińskie stowarzyszenie. To taka wspólna inicjatywa.
Dokładnie, dokładnie. Tutaj naszym partnerem jest bardzo młodziutkie stowarzyszenie zarejestrowane tutaj w rejestrze naszym powiatowym. Jest to Stowarzyszenie Tradycja i Rozwój. Stowarzyszenie samo w sobie jest bardzo młode, ale członkowie tego stowarzyszenia to ludzie, którzy mają kilkudziesięcioletni staż w pracy społecznej, kulturalnej, na niwie edukacji, na niwie kultury, na niwie ochrony zdrowia. Naprawdę to są wyjątkowi ludzie. Po prostu szukaliśmy formy jakiejś organizacji pozarządowej, która dałaby nam szansę pozyskiwania środków z zewnątrz na potrzeby właśnie wspierania kultury. Utworzyliśmy takie stowarzyszenie. Jego prezesem jest pani Wanda Królikowska, wieloletnia prezes Stowarzyszenia Europa Donna, która zajmowała się promocją i ochroną zdrowia kobiet, zwłaszcza spraw takich raka piersi, więc osoba nam bardzo bliska i naprawdę bardzo zaangażowana. To stowarzyszenie złożyło wniosek wspólnie przygotowany przeze mnie i przez członków tego stowarzyszenia. Złożyliśmy wniosek w konkursie, otrzymaliśmy dofinansowanie pozwalające nam stworzyć osadę edukacji regionalnej. Tak się projekt nazywa. Projekt jest dedykowany nie tylko młodzieży, bo edukacja nie jest w naszym przypadku nie jest skierowana tylko do młodzieży, natomiast jest to projekt skierowany do różnych grup wiekowych, zarówno młodzieży szkolnej, jak i dorosłych, jak i seniorów. Ośrodek ma być miejscem, gdzie będzie reaktywowana kultura ludowa, folklor, gdzie będziemy organizowali spotkania plenerowe, będziemy prezentować dawne rzemiosła, dawne obrzędy, różne formy życia, zwłaszcza na wsi, bo tutaj wiadomo, w tym kierunku celujemy. Ta kultura ludowa najdłużej przetrwała na ziemi dobrzyńskiej, na wsi dobrzyńskiej, więc to będziemy najbardziej eksponować. Kultura miejska, no wiadomo, no nie ma już tych cech takiego folkloru i obyczajowości, jakie byśmy chcieli prezentować. Następnie wokół tego chcemy prowadzić różnego rodzaju akcje typu inscenizację dożynek, inscenizację załóżmy zasiewów, sianokosów, chcemy robić tam prezentację dawnych powozów konnych, aktywizować różne grupy działające w Rypinie i w okolicy, które mają jakąś ofertę, na przykład inscenizacja wesela, czy załóżmy inscenizacja pogrzebu. Chcemy to wprowadzać do naszej obyczajowości. Muzeum do tej pory nie miało takiej formy plenerowej i tutaj muzeum jest partnerem stowarzyszenia. Wspólnie chcemy to robić.
Jakie to koszty? Bo z tego, co mi wiadomo, młyn mieści się w miejscowości Nowy Młyn, a teraz zmieni swoją lokalizację. Pewnie to będą jakieś koszty i jakie właśnie, jakie to są pieniądze wchodzą w grę?
Dżentelmeni o pieniądzach nie powinni mówić, natomiast tutaj pewnie, jako że to są środki publiczne, które trafią do naszego stowarzyszenia, więc i tak o nich Państwo na pewno będą wiedzieć. Chcielibyśmy oczywiście więcej tych pieniędzy, ale to, co otrzymaliśmy, nas satysfakcjonuje. Łącznie ta część projektu będzie sięgała kwoty blisko 150 tysięcy złotych. W ramach tego będzie przeniesienie młyna, przeniesienie jego bryły, natomiast fundamenty zostawiamy in situ, dlatego że no wiadomo, właściciele może będą mieli kiedyś jakiś pomysł stworzenia w tym miejscu jakiejś nowej budowli, więc fundamenty, wszystko to, co historycznie tam zostawiamy. Natomiast bryłę budynku, całą drewnianą konstrukcję wraz z urządzeniami przenosimy do miasta, do Rypina. Zostanie ona przeniesiona w sąsiedztwo naszego obiektu sportowego i stadionu imienia Stanisławy Walasiewiczówny i w ogóle Miejskiego Parku przy ulicy Orzeszkowej, przy ulicy Sportowej.
Tam chcemy go zlokalizować. Będzie to pierwszy obiekt w ramach naszego przedsięwzięcia i w ramach tego projektu jedyny. Natomiast my mamy cały szereg innych jeszcze pomysłów i rozpoczętych działań, które docelowo zogniskują się wokół tego przedsięwzięcia, jakim jest osada edukacji regionalnej. Chcemy tam pokazywać różne aktywności, między innymi chociażby aktywność ochotniczych straży pożarnych i nie tylko na niwie ratowania życia i mienia, załóżmy, ludzkiego, ale też na niwie kreowania postaw kulturalnych, obywatelskich czy patriotycznych, bo pamiętajmy, że Straż Pożarna chociażby w samym Rypinie była ostoją polskości jeszcze w dobie zaborów. Takie są dalekosiężne plany. Na chwilę obecną skupmy się na temacie młyna. Oczywiście gro tych środków, o których powiedziałem, pochłonie przeniesienie młyna i stworzenie, zaaranżowanie całej scenografii, która ma służyć dalej naszej edukacji regionalnej, ma służyć dalej naszym, załóżmy, odsłonom folklorystycznym, typu jakieś inscenizacje itd., itd.
Jakie obiekty jeszcze macie na oku? Bo widzę, że tu pojawia się cały czas ta idea skansenu.
Oczywiście mamy cudownych przyjaciół ze skansenu w Kłóbce, który jest częścią Muzeum Ziemi Kujawskiej Dobrzyńskiej. Tam już trafiło wiele bezcennych obiektów architektury ludowej, drewnianej, pochodzących w tym właśnie z ziemi dobrzyńskiej. Z ziemi dobrzyńskiej obiekty trafiły też do Muzeum Etnograficznego w Toruniu. Z ziemi dobrzyńskiej też są relikty w muzeum w Sierpcu. Także gdzieś tam te nasze precjoza pouciekały, w terenie zostało ich naprawdę bardzo, bardzo mało. Chcemy to, co zostało jeszcze w jakiś sposób uratować. Nie chcę Państwu opowiadać, jaki jest ten plan maksimum, bo ktoś pomyśli sobie, że Boże Święto, oni w tym Rypinie to naprawdę tylko marzą. Ale my naprawdę ciężko pracujemy i mamy, że tak powiem, rozłożone siły na nasze zamiary. Kilka na pewno obiektów będziemy chcieli przenieść. W tym będziemy na przykład celowali w stworzenie takiego zaplecza dla prezentowania dziejów pożarnictwa na ziemi dobrzyńskiej. Zdobyliśmy przed kilku laty fantastyczny wóz pożarniczy, który wciąż czeka na swojego dobrodzieja, czyli na darczyńcę, który da tyle pieniędzy, że będziemy mogli go wyremontować i realizować swoje marzenie w postaci objazdowego Muzeum Pożarnictwa. Mamy na uwadze też obiekty związane ze słynnymi postaciami, które na szczęście jeszcze zachowały się w terenie i są to drewniane jeszcze obiekty. Nie koncentrujemy się tylko i wyłącznie na architekturze takiej mieszkalnej, ale też myślimy o obiektach takich właśnie przedprzemysłowych. Takim właśnie elementem jest ten młyn, ale też jeszcze myślimy o innych formach tutaj, które chcemy zaprezentować. Także drodzy Państwo, marzenia są, plany już powoli się realizują, natomiast do końca tego roku nasz młyn musi zostać przeniesiony.
No to właśnie było kolejne pytanie, do kiedy, a więc dowiedzieliśmy się, do końca tego roku, czyli jeszcze w tym roku będzie można młyn odwiedzić.
Tak, jeszcze w tym roku będziemy chcieli Państwu młyn zaprezentować.
Takie jest nasze założenie i udostępnić go publiczności. Mamy nadzieję zrobić to jeszcze przed zakończeniem sezonu funkcjonowania skansenów, czyli jeszcze przed taką późną i chłodną i wilgotną jesienią. Oczywiście wszystko będzie zależne od kłopotów, na jakie natrafimy, czyli jakieś komplikacje konstrukcyjne, czy jakieś inne braki na przykład sprzętowe, czy coś. Nie wiemy dokładnie, co nas jeszcze może spotkać. Na chwilę obecną stan młyna jest na tyle zadowalający, że my nie zakładamy jakichś wielkich uzupełnień w jego konstrukcji. Oczywiście wymienimy dach, usuniemy pewne elementy, które są w tej chwili zbędne, albo one narosły z czasem i one są niehistoryczne, ale ogólnie konstrukcja jest naprawdę zdrowa.
Nie wiem jak państwo, ale ja doczekać się nie mogę i liczę, że niedługo, znaczy w tym roku, spotkamy się w młynie, fragmencie skansenu Muzeum Ziemi Dobrzyńskiej. Moim gościem był dyrektor tegoż muzeum, Andrzej Szalkowski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja Państwu dziękuję i Tobie, drogi Adamie. Mam nadzieję, że wspólnie będziemy mogli relacjonować Państwu postępy naszych prac. Oczywiście jednym torem będzie szła kwestia przeniesienia młyna, a drugim torem będzie szła edukacja regionalna na temat obyczajowości dobrzyńskiej. Drodzy Państwo, zajeżdżajcie do nas, do Rypina, tu się naprawdę wiele dzieje. Zapraszam.
Była to audycja Gość Radia 7, Adam Majnik. Do usłyszenia.
Subskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Radio 7.